Zacznijmy analizę od największego interwału, czyli od tygodniówki, jak ona się zamknęła, w jaki sposób i jak to wygląda na tygodniowym interwale. Mamy gigantycznego knota, który zbiera płynność nam właśnie z poprzednich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tygodni, tak? Zgarnia nam płynność praktycznie z półtora miesiąca. Zgarniamy 20 miliardów płynności w likwidacjach, więc mamy na pewno bardzo dużo siły na jakąś krótkoterminową reakcję wzrostową, na jakieś odreagowanie, ale według mnie to raczej będzie tyle i będziemy kontynuować w dół, bo nie dobiliśmy do żadnego ważniejszego poziomu, więc tygodniówka ogólnie jako samo zamknięcie tygodniówki nie wygląda to tak źle na tygodniowym interwale. No, tygodniówka gdyby zamknęła się źle, powinna się zamknąć poniżej tego poprzedniej tygodniówki, wtedy byśmy mieli CISDA, czyli po prostu świeczka, która zgarnia płynność, zamyka się poniżej poprzedniej, to jest engulfująca i powinniśmy kontynuować spadki z racji tego, że ta świeczka tygodniowa zamknęła się w ten sposób, czyli jest mniejsza od świeczki poprzedniej wzrostowej, więc tych kupujących dalej tutaj dużo jest, więc no możemy zobaczyć jakiś krótkoterminowy wzrost właśnie do 0,5 z tego całego gapa tutaj jednodniowego, albo po prostu z tego całego range'a do 0,786 0,618 Fibonacciego, które są gdzieś w tym miejscu. Tutaj też mamy 4-godzinowego spadkowego gapa, kolejnego 4-godzinowego spadkowego gapa, więc nie zdziwię się, jak zobaczymy powrót po te gapy i dopiero wtedy spadek, tak? Bo tutaj też musi się pojawić jakaś manipulacja, tak? Więc wyobraźcie sobie, że Bitcoin idzie do tego miejsca, co jest dla Was jeszcze realne, to też jest jeszcze realne, a wyobraźcie sobie, jakby Bitcoin zrobił coś takiego, czyli zgarnął tą płynność tutaj jeszcze raz ATH i dopiero wtedy zaczął spadek, bo jest to możliwe. Ten spadek, który tutaj zrobiliśmy, to jest największy spadek z likwidacjami w historii Bitcoina, tak? Wybiliśmy 19 miliardów dolarów w pozycjach, tak? Ludzie potracili majątki swojego życia przy tym spadku, nie tylko na Bitcoinie, ale na przykład na Solanie, która spadła naprawdę gigantyczne kwoty. Już Wam pokazuję, jak to wygląda mniej więcej na wykresie. No Solana spadła 40% na jeden dzień, więc to jest naprawdę gigantyczne numery i przy tych spadkach zgarnęliśmy masę, masę płynności, więc po prostu idziemy do góry, lekkie odreagowanie do na przykład tego 4-godzinowego spadkowego gapa, do tego 4-godzinowego spadkowego gapa i jak tutaj będziemy zamykać się powyżej, no to wtedy wiem, że idziemy po ATH, po Low Resistance Liquidity, który jest w tym miejscu, a tak na razie pozostałbym spadkowym z racji tego, że tak jak Wam mówiłem w poprzednim filmiku, nie dość, że, co to jest za ten, a 0,5, ok. Nie dość, że mamy Na tygodniowym interwale wielkiego gapa, bo takie gapy to są, znaczy takie knoty można uznać jako gap, tak, czyli takie gapy możemy sobie uznać jako gap, więc to jest gap na wykresie, wielki tygodniowy gap na wykresie i go wypełnimy dopiero, jak dojdziemy do 50% z tego knota, więc możemy zejść nawet jeszcze raz do 100, 108 tysięcy dolarów i to nie jest tylko jeden powód, dlaczego sądzę, że spadniemy jeszcze do 108 dolarów, 108 tysięcy dolarów, z racji tego, że mamy jeszcze otwartego jednego CME gapa, mimo tego, że przy tym wzroście tutaj wypełniamy poprzedniego CME gapa, czyli z tego tygodnia, to jeszcze nie wypełniliśmy CME gapa z poprzedniego tygodnia, czyli właśnie z września, nawet z 2 tygodni wcześniej, z racji tego, że przez weekend nie wypełniamy takich gapów. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi, BTC 1, tak, Bitcoin Futures CME i jak widzicie, w tym miejscu ten gap nie został wypełniony, tak? Ten gap nadal tutaj leży w tym miejscu, więc ten gap tutaj jest, bo przez weekend no, ta cena na rynku jest zamrożona, tak? Tylko my widzimy to na innych rynkach, na giełdach, bo przez weekend normalnie cena chodzi na giełdach, a na CME ta cena jest zamrożona, no bo sesje się otwierają dopiero w poniedziałek, tak? W piątek są zamykane i ten rynek CME stoi w miejscu, więc dlatego się nazywa CME Gap, bo przez weekend jest po prostu rynek zamknięty i otwiera się w danym miejscu, więc ten CME Gap z poprzedniego tygodnia, z 29 września, nadal jest otwarty i dla mnie to jest bardzo mocny draft na płynności, tak? Czyli według mnie powinniśmy kontynuować te spadki, więc ten knot, widzicie, że tego knota nie ma na CME, więc tego knota tutaj nie ma, więc mamy tego CME gapa i mamy też knota, więc według mnie no, wygląda to mega spadkowo. I tak jak mówiłem, po takim spadku gigantycznym możemy mieć odreagowanie, przepraszam, odreagowanie na przykład no, do tej 0,5, do tego 4-godzinowego spadkowego gapa, do tego 4-godzinowego tutaj spadkowego gapa. Wypełniliśmy przy tym spadku też, znaczy przy tym wzroście CME gapa, którego zostawiliśmy w piątek, więc to był target właśnie przy tych wzrostach. Na mniejszych interwałach typu właśnie jednogodzinny interwał mamy dwa razy podwójny dołek, więc to jest fajny znak pod właśnie odwrócenie się trendu, tak? Czyli jeżeli zostawiamy płynność poniżej, no to fajnie to wygląda, jeżeli chcemy tutaj to shortować i chcemy takie właśnie dołki mieć. Jak idziemy do góry, no to nie chcemy mieć takich dołków, które zgarniają z siebie płynności, czyli na przykład czegoś takiego i idziemy w ten sposób do góry, tylko właśnie chcemy idealne podwójne dołki, bo wtedy mamy miejsca z płynnością, które są, pod którymi leżą stop lossy, tak więc to bardzo dobrze wygląda właśnie pod shorty. Oczywiście, no tutaj nie trzeba tego na razie shortować, Czekajcie, ja osobiście też będę czekał, aż tutaj jakiś poziom się potwierdzi, czyli na przykład dobijemy do equilibrium, znaczy equilibrium z tego jednodniowego gapa spadkowego, który jest w tym miejscu, widzicie to, on leży w tym miejscu, to jest 116 434 i tutaj też będę szukał jakiegoś shorta oczywiście, ale nie od razu nie będę wchodzić z tego miejsca, tylko po flipnięciu gapa, tak, więc na coś takiego będę liczyć i dopiero wtedy będę szukał shorta. No przynajmniej wydaje mi się, że ten equal lows, który leży na 109 tysiącach dolarów, jest jak najbardziej dobrym poziomem. Nawet można się pokusić o właśnie wypełnienie tego tygodniowego gapa do 0,5 i wtedy, czyli do 108 290, 108 290, no to prawie idealnie 108 290, czyli do tego miejsca leży tygodniowy equilibrium z tego gapa, z tego knota, więc to jest po prostu gap, który powinien zostać wypełniony. Też liczyłem w ogóle na to, co Wam mówiłem w poprzednim filmiku, czyli na zgarnięcie płynności z tego knota i jak najbardziej sądzę, że to jeszcze może się wydarzyć i stąd też będę szukał longa po zgarnięciu tego knota i po dobiciu do miesięcznego gapa i tego sell side'u jak najbardziej będę tutaj szukał longów, oczywiście na jakiegoś reversala krótkoterminowego, bo to jest bardzo mocny poziom i według mnie tutaj będzie jakaś odbitka na pewno, tylko tam cena musi jeszcze do tego dobić, tak, więc no na razie bym tego nie shortował. Czekajcie na dobicie do 0,5 właśnie z tego gapa, albo po prostu z tego całego range'u 0,618, bo to może się wydarzyć, bo bardzo często Bitcoin tutaj, kiedy idzie do 0,618, gdzie to jest 0,618, 0,786, o czekajcie, mam tutaj tło ustawione, 0,618 leży na 116 800, a 0,786 na 121. Pamiętam, że kiedyś był właśnie taki podobny spadek i Bitcoin sfejkoutował wszystkich i doszedł do 0,786 Fibonacciego, tak? Więc 121 tysięcy dolarów, gdzie leży 4-godzinny spadkowy gap, jak najbardziej jest jeszcze możliwe przy tym wzroście z racji tego, że no mamy gigantycznie dużo zebranej płynności, 19 miliardów płynności, tak, dolarów, więc największy poprzedni krach to był z rzędu 1,5 miliarda dolarów straty, więc jest to praktycznie 10, nawet więcej niż dziesięciokrotnie więcej zgarnięcie płynności, więc no nie dziwię się, że po prostu jest taki wzrost. No i możemy nawet dojść do tego gapa, albo nawet do tego gapa i stąd, nie wiem, zrobić albo zjechać po te płynności tutaj, po wypełnieniu tego gapa, albo po prostu zrobić jakiś niższy, wyższy dołek i kontynuować po ATH. Tego nie wiemy, co tutaj się wydarzy, możemy sobie tylko gdybać, ale jestem też przygotowany na to, że Bitcoin może pójść po ATH. To jest mój najczarniejszy scenariusz, znaczy najczarniejszy, no stąd też będę planował odpalać shorty, bo według mnie ten target jest dużo, dużo niżej i to jest po prostu początek tej, no można powiedzieć śmiało, że recesji, tak? Też tam gdzieś czytałem w książce, że Niektórzy przewidują, że początek recesji zaczyna się właśnie wojną ekonomiczną USA z Chinami i właśnie jesteśmy tego świadkami, tak? Czyli USA nakłada te cła, 100% cłu na Chiny i zaczynają się te spadki, tak? Więc no bardzo dawno w ogóle nie zobaczyliśmy gigantycznych spadków. Ten rynek jakoś tutaj tak się ruszał w miarę normalnie, nie było tych takich zjazdów jakichś, no może tutaj w lutym był jakiś mocniejszy zjazd, ale te trzy świeczki jednodniowe nie są tak wielkie jak ta jedna świeczka spadkowa, więc tutaj na pewno na rynku pojawił się jakiś strach, a jak wiecie, w strachu bardzo często zaczynamy rosnąć, a kiedy mamy euforię, no to zaczynamy spadać, więc ten strach teraz na pewno się pojawił, więc nie zdziwię się, jak po prostu dojdziemy do jakiegoś tutaj poziomu, żeby sfejkautować jeszcze raz ludzi, że tutaj pójdziemy jeszcze raz po ATH, albo to był tylko spadek, jakieś tam czyszczenie i znowu idziemy do góry, a to cena zrobi coś takiego i będzie kontynuować w dół. Więc zobaczymy na razie, jak Bitcoin będzie reagował na te poziomy i dopiero wtedy będziemy podejmować decyzję. A tak, no po takim spadku, no to było logiczne, że będziemy mieli odreagowanie. No, jesteśmy w jednodniowym spadkowym gapie, który widzicie w tym miejscu, więc według mnie to jest bardziej aktualnie spadkowe niż wzrostowe. To nawet może dojść, no tak jak mówiłem, do 120 tysięcy dolarów, nawet 121, zrobić takiego knota i pójść w dół. Więc ja bym tego aktualnie nie longował. Dopiero jak flipniemy tego jednodniowego gapa, zamkniemy świeczkę jednodniową powyżej tego jednodniowego gapa, no to wtedy bym rozważał te longi, bo wtedy możemy pójść po ATH, a tak to jest niepewność, bo cały czas jesteśmy w jednodniowym spadkowym gapie i możemy kontynuować w dół. Więc taka krótka analiza Bitcoina. Jeszcze zobaczę, co zrobiła tylko Azja, bo tego nie zobaczyłem. Ok, Azja i teraz Londyn, czyli Azja zostawiła tutaj fajny szczyt, zgarnęliśmy płynność tutaj z Azji, mamy London Lows w tym miejscu, Asian Highs, więc no tak naprawdę tutaj nic się ciekawego nie wydarzyło. Asian Highs, London Lows i tak to wygląda. To mogę sobie już usunąć. No i jesteśmy troszeczkę w takim range'u, więc dzisiaj zobaczymy, co zrobi Nowy Jork, jak zareaguje na to, co się wydarzyło w piątek o godzinie, a nie, to w sumie podczas Nowego Jorku mieliśmy taki spadek, ale największy był po godzinie 22 tak naprawdę, więc Nowy Jork jeszcze na to nie zareagował. CME w ogóle na Bitcoinie no też tego nie zareagował, więc bardzo możliwe, że zobaczymy zjazd na przykład, jak Bitcoin pójdzie tutaj do jest, nie wiem, 119, 118 i dopiero wtedy będziemy mieli zjazd do 111 po wypełnieniu tego gapa albo właśnie po ten equal lows na CME, bo CME nawet nie zobaczył takiego spadku, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, to co się wydarzyło na CME. Więc tyle, co chciałem Wam przekazać i cześć.